Cześć. Cześć. To są przygody Lizaczka dodatkowe. No, możemy chyba zaczynać, bo nie mam wam nic do opowiedzenia. Mogę jedynie powiedzieć to, że jutro wracam już do domu i nie będę miała tych wszystkich pet shopów. Dzisiaj nagram jeszcze dwa dodatkowe filmiki. Już wrzuciłam trójkę, więc proszę. Ech. A właśnie, zaczynamy. Ech. O, Puśka. Co się stało? Co się stało? Co, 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 co? Boże, wybuch? Co? Dlaczego budzisz mnie tak wcześnie? Zagrać ci coś na pianinie? Tak, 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 tak. Okej. Dan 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 da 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 dan dan da dan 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 da da dan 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 da da dan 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 da dan da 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 dan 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 da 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 dan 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 da da dan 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 da da dan da da pam pa ri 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 na dan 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 da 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 dan da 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 dan dan da da Proszę. Dzięki, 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 dzięki. A budzimy resztę? Może, a może, a może tak? Ech, jesteś szalona. Chodź. Możesz sama iść. Mogę, mogę, mogę. Wszystko mogę, ja wszystko umiem sama robić. A, wiesz co? Wiesz co? Może się upudrujemy. Ups, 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 ups. Okej. Co? Jak myślisz? Możemy? Myślisz, że plamka nam pozwoli? No myślę, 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 że tak. Okej. Okay. Puderniczka. Teraz ty, co? Tak. Okej. Już pochowamy. Myślę, że nie zauważy. No myślę, że tak, chyba że trochę pudru kliknęło. No fakt. I jesteśmy potrwane. Okej, dobra. Mm, ciociu.
Uff, muszę iść do pracy, prawda? Jak inaczej? Nie wiem. Dobra, idę się szykować. A w ogóle, która godzina? Za pięć ósma. A ja na ósmą muszę iść w pracę, a tam się jedzie pół godziny. No, spóźnisz się. I w ogóle. Czemu tak zawsze mnie tak późno budzisz? Szybko, do pracy, do pracy, do pracy. Pa, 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 pa. Kocham was. Eee, wow. To lepiej ja to powiem. Au, nie umiesz, nie umiesz. Ach, nie przedrzeźnij, nie przedrzeźnij mnie. Plamka, plamka, plamka. Ach, co, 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 co? Co, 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 co? Czy ona mnie przedrze... Czy ona się przedrzeźnia? No właśnie. Czy ona się przedrzeźnia? No właśnie. Mała, nie przedrzeźnij mnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Mała, nie przedrzeźnij mnie. Właśnie, właśnie, właśnie. O, wow. A, a, wow. Czy wy używałyście mój puder? Czy wy używałyście mój puder? Y, no, tak. No, no, tak. <laughs> Mm. Wkurzasz mnie, mała. Wkurzasz mnie, mała. Nie jestem mała. Nie jestem mała. Jesteś mała. Jesteś mała. <sighs> Dziewczyny, weźcie mi ją, bo zwariuję. Dziewczyny, weźcie mi ją, bo zwariuję. Co robicie, co robicie, co robicie? Co robicie, co robicie, co robicie? Mój charakter, mój charakter. Czy ona mnie przedrzeźnia? Czy ona mnie przedrzeźnia? Ta mała dzisiaj ma pagu, pa, papugozę. Co to jest? Co to jest? Ta mała ma dzisiaj papugozę. Co to jest? Ej, mogę się te, też w to bawić? Ej, mogę się też w to bawić? No mogę czy nie? No mogę czy nie? Wiesz co? Lepiej nie. Wiesz co? Lepiej nie. A dlaczego nie? A dlaczego nie?
Albo wiecie co, może wy się w to nie bawcie, bo wie, wiecie co, albo wy, wiecie co, może się lepiej w to nie bawcie. E, dobra, e, dobra. To mogę się bawić czy nie? To mogę się bawić czy nie? Lepiej nie, no mówiłam ci to. Lepiej nie, no mówiłam ci to. Dziewczyny, błagam, przestańcie papugować. Dziewczyny, błagam, przestańcie papugować. No dobra, no dobra. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Co się stało? Co się stało? Czemu ona papuguje? Co się stało? Co się stało? Czemu ona papuguje? Ma dzisiaj papugiozę. Ma dzisiaj papugiozę. Ona jest niemiła. Ona jest niemiła. Możemy się w, z Brown też to bawić? Możemy się z Brown też w to bawić? Dziewczyny, ja bym wam nie radziła. Dziewczyny, ja bym wam nie radziła. No właśnie, lepiej nie. No właśnie, lepiej nie. Ale... Ale... Dobra, dziewczyny, może przestaniecie. Dobra, dziewczyny, może przestaniecie. Dobra. Hejo! Hejo! Cześć, Justin. Cześć, Justin. O, wyleczyłam cię z, pa z papugiozy. Czy ty wszystko wyspałeś? Pewnie, że tak. Dobra. No to co teraz mamy robić? Floćka! Floćkę! Ała, frotka! Do pokoju! Dobra, ja sobie tu stanę. Hi, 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 hi. Głupek, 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 głupek. Głupek z ciebie. No właśnie. <laughs> Ała, dziewczyny! Dałeś się pobić dwóm ośmiolatkom? Ale... <laughs> Lol. Idę sobie. Ej, a może dzisiaj Robimy lubę w domu. O nie, o nie. Czemu teraz jesteś y, tam podróbą swojego taty? Jaką podróbą? No, teraz się zachowujesz jak zupełnie twój tata, a nie tak jak kiedyś. Byłeś taki fajny. Oj, no, e, tam. Nie jestem podróbą swojego taty. Mi się jednak wydaje, że jesteś. Pusia mówi rację. Ma rację. Jesteś podróbą swojego taty. Nie jesteś taki jak kiedyś. Ty też nie. Jestem taka jak kiedyś. Nigdy nie byłam taka jak ty. Czyli nierozgarnięta. Nigdy nie byłam, no, niemiła dla Pusi. Kiedyś byłaś. Siedź cicho. A właśnie teraz. O! I nigdy nie mówiłam, że nie jestem podróbą swojej matki. Moja matka była super. I taka jestem ja. Nie jesteś super, ty jesteś głupia. Ty jesteś głupi. Dziewczyny, mam po super ekstra pomysł. Jaki? Siadaj i szał, szał. A może taki? Ja teraz, ja! Szał. Oj, jeszcze raz. Szał. Ale ciap, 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 ciap. Ała, dopiero się myłem. No i co mnie to? Proszę!
Czy przypadkiem wasza mama dzi- y, przy, y, y, nie wraca teraz do, y, z pracy?
Jeszcze chwilę. Musi być w pracy. Dlaczego? Chcesz, to możesz mi ją podać. Proszę! Hej, jestem już. Mamo? Mamo, co ty tu robisz? Jeszcze chyba się praca nie skończyła. No wiem. Znaczy, dzisiaj mnie... Znaczy, dzisiaj się skończyła. No okej. No to fajnie. A co tu się dzieje?
I co, dosyć kłótni na dziś?
E, no, tak. <laughs> Bi, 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 bi. Ła, mała! Ej, nie bij brata. Dziękuję, mamo. Nie dziękuj. Jutro będziesz sprzątał łazienkę. Dzięki, ciociu. Właśnie, dzięki, mama.
Oj, ta, ej, Dan! Tak, ko- kochanie. Y, jutro sprzątasz kuchnię. Eee, zatkało kakao? <laughs> e, córciu, nie wolno ci dać kary.
A kto to powiedział? Ale kto powiedział? Zatkało kakao.
Em, poczytam sobie gazetę. A właśnie, mogę pożyczyć na chwilę gazetę. No pewnie, kotku. Widzisz, co robię z tą gazetą? I do śmietnika. Mm. Okej. Mhm. No, ale kochanie, to moja ukochana gazeta. Teraz się nie dowiem, co było na siódmej stronie. Słuchaj. Co z ciebie za ojciec, jeśli w ogóle się nie zajmujesz dziećmi, tylko cały czas swoją gazetą? No właśnie, tato, nigdy nie poszedłeś ze mną do kina, jak była mała. Cały czas siedziałeś nosem w gazecie i w ogóle prawie nigdy nie byłam z, z, z tobą i z mamą w kinie. Zawsze jak już to z Justinem, bo on był najstarszy i musiałam z nim chodzić. I nigdy nie poszłam z wami. Aj, córciu, ja nie, nie wiedziałem. Tato, daruj sobie tę gadkę. Jak czegoś, jak coś... Ja, tyle fajnych rzeczy przez siebie przegapiłam. Zawsze chodziłam gdzieś z Justinem. Do cyrku, do parku, wszędzie. Mama zawsze była w pracy, a ty zawsze czytałeś gazetę, przez to cały czas Justin się mną zajmował. O, mam dość tego Justina. Znam go lepiej niż was. Dobrze, pójdę sobie do kina, jeśli chcesz. A, to nie tylko to. Pójdę też. A potem pójdziemy z tobą do cyrku. Ale tylko ze mną. Tak, tylko z tobą. A resztą się zajmie Justin. <laughs> Kocham was. A zabierzecie mnie do parku? No, zabierzemy. Dzięki. E, dobra, no to co teraz robimy? Hmm. No, nie wiem. Już powinniśmy iść spać. Okej, no to dobranoc. Dobranoc! Ja już też pójdę spać. Dobranoc. Dobranoc. Śpijcie dobrze. Ach.
Wyłaź z mojego łóżka. No dobra. Mm. No, więc ja już was żegnam, to jest już koniec filmiku. Pa!